O koronawirusie.
Dlaczego musimy zostać w domu?
Ponieważ wirus rozprzestrzenia się drogą kropelkową.
Ale co to znaczy?
To znaczy, że możemy się nim zarazić poprzez kontakt z inną chorą osobą. Żeby zmniejszyć ilość chorych, szkoły i przedszkola są zamknięte. Nie możemy wychodzić na plac zabaw. Nie powinniśmy się spotykać ze znajomymi. Kiedy już musimy wyjść z domu, powinniśmy pamiętać o rękawiczkach i maseczce. Maseczka może ochronić nas i innych przed zarażeniem. Trzeba pamiętać też o zachowaniu bezpiecznej odległości. Po powrocie do domu pamiętaj o dokładnym umyciu rąk oraz ich dezynfekcji. Na koronawirusa nie wynaleziono jeszcze lekarstwa. Cały czas naukowcy nad tym pracują. Ale na razie najskuteczniejszym sposobem na walkę z koronawirusem jest zostanie w domu.
Jak nie nudzić się podczas izolacji?
Możesz wykonywać swoje ulubione ćwiczenia, rozmawiać ze znajomymi przez internet, uczyć się przez internet. Możesz wykorzystać ten okres na nauczenie się nowych rzeczy, na które wcześniej nie miałeś czasu. Nie zapominaj też o swoich obowiązkach. Odrabiaj lekcje, pomagaj rodzicom. Dziękujemy. Do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętaj, subskrybuj nasz kanał.